Dzisiaj bardzo, bardzo niewiele wam brakowało do szczęścia. Tej końcówki chyba najbardziej szkoda, gdzie 2 minuty graliście w przewadze i można było tego gola zdobyć, bo tych sytuacji też trochę jednak było.
No tak. To co powiedziałeś, to racja i nie wykorzystaliśmy to. Jakby trzeba się przyznać do tego i tego nam zabrakło. I też na początku meczu za łatwo straciliśmy dwie bramki.
Mecz dzisiaj dla ciebie szczególny, bo zespół może pod inną nazwą, ale w którym grałeś też długi czas, bardzo dobrze się znasz ze swoimi dzisiejszymi przeciwnikami. Łatwiej ci było przez to dzisiaj grać, bo wiesz, co potrafią, czy wręcz przeciwnie, to oni znają cię na wylot i było dzisiaj podwójnie trudno?
Myślę, że tak i tak, ale generalnie ogólnie to był trudny dla mnie mecz, dlatego że jestem po chorobie długiej, trzytygodniowej. No więc to było największym problemem, natomiast tak, no to znamy się z boisk wszyscy generalnie, tak, także przez tyle lat grania to i z innych zespołów też znam chłopaków, więc oni też mnie znają, więc myślę, że to akurat było jakby 50 na 50.
Widać było dzisiaj, że w wielu fragmentach gdzieś brakowało wam tego powietrza, bo robiliście te zmiany aż nadto szybko, że praktycznie co 30 sekund gdzieś była jakaś zmiana i już później brakowało też na ławce tych sił, żeby wejść i gdzieś przycisnąć. Też tak to widziałeś?
Tak, zabrakło troszkę. Czasem mówię, znaczy czasem sami rozmawiamy, że jak było nas za dużo, to też było niedobrze. Natomiast dzisiaj było zdecydowanie za mało. No dwie zmiany, z czego ja jeszcze po chorobie, no to było za mało, nie? I na pewno to się przełożyło, na pewno to się przełożyło na te szybkie zmiany.
Dzisiaj było naprawdę bardzo blisko, ale rzeczywistość jest dla was na razie brutalna, bo w 6 kolejkach tylko jedno zwycięstwo. Jaka perspektywa przed wami? 3 kolejki do końca, będziecie walczyć jeszcze o to, żeby tych punktów nastukać możliwie jak najwięcej?
Znaczy generalnie wydaje mi się, że większość chłopaków z tego zespołu, ja na pewno, podchodzimy do tego tak, że przychodzimy, żeby się poruszać, żeby na fajnym poziomie w miarę pograć sobie w piłkę, bo nie zawsze to się da na takich rozgrywkach typowo już amatorskich, więc ja do tego tak to podchodzę.